Będziemy sprzątać dzisiaj trzy groby. Sprzątać to jest najlepsze określenie, ponieważ zostały one przeznaczone do renowacji i same nagrobki będą odnowione przez specjalistów. My natomiast pozbędziemy się roślinności i ziemi. Przy pomocy szpadli, łopat, grabi, sekatorów, nożyczek, rękawiczek, siły mięśni. No dobrze, łopaty i grabie w dłoń.
Wyrywamy chwasty, takie podstawowe prace, a potem profesjonaliści przychodzą i to upiększają.
Pamiętajcie o tym Państwo, że to nie do końca jest taka całkiem bezpieczna praca. Naprawdę gniazda os to spokojnie mogą tutaj być. Te groby są po prostu latami zarośnięte, latami nieruszane.
Szkoda czasu na siedzenie w domu, bo porządki w domu można zrobić później, albo jutro, albo za trzy dni, a stary cmentarz jest za piękny, żeby niszczał, żeby zarastał.
Ja nie jestem tutaj dla pokazu, tylko do roboty. Cały czas uważam, że my wszyscy łodzianie powinniśmy dla tego miasta coś kółko robić, a nie tylko udawać, że to robimy.
Po raz pierwszy robimy taką akcję, że najpierw odczyszczamy, zresztą na Ewangelickim jest to konieczne, dlatego że mieliśmy przykład na Lorerze, taki był pomnik i tam okazało się, że konserwatorzy nie są od tego, żeby wycinali chaszcze i był cały dylemat, kto ma to zrobić.
O tej akcji rozmawialiśmy na panelu dyskusyjnym, ale też wszystkie osoby, które są zarejestrowane jako odbiorcy takiego newslettera, dostają powiadomienie na swoje skrzynki z dokładnym terminem. Tylko uzgadnialiśmy, kto to przynosi i tyle było tego.
Grupa pewnych osób nie pierwszy raz i na cmentarzu i w ogóle dobrze, że znalazła się taka grupa, bo po prostu wytyka miejsca, pokazuje co trzeba.
W grupie pewnych osób jest każdy, tylko nie każdy o tym jeszcze wie. To są przenikające się jakieś grupy ludzi, którzy chcą coś zrobić dla tego miasta.
To są wszystko turyści, ale to są turyści miejscowi, bardzo ważni dla nas wszystkich, bo to oni stanowią o tak zwanej promocji wewnętrznej. Gdyby nie oni, to na dobrą sprawę nie moglibyśmy pokazać, w jaki sposób faktycznie można się zająć na co dzień cmentarzem, a nie tylko od święta.
Jak się ten cmentarz rozleci, to my drugiego takiego po prostu nie zrobimy. Możemy sobie tu szklane wieżowce postawić. Tylko tyle. Naprawdę nic więcej.
Myślę, że zajmie nam to z dwie trzy godziny. Nie będzie tak źle. No to jest chwila pracy.